I tu zarobię pierwszy milion na tej działce. Swój pierwszy milion. Taki mam plan. Nie mam kredytu, a potrzebuję pieniędzy. Nie wiem, jak to zrobię, będę myślał. Trzeba pozwalać ludziom realizować siebie w pracy zawodowej, którą wykonują. Nie zakładajmy z góry, że ktoś nas zawsze oszuka. W czym jest problem? Jak wiecie, prowadzę kilka firm. To spuentował tak naprawdę. Ryzykuj i próbuj. O! Zaciśnij zęby, pracuj ciężko, wytrwaj i idź do przodu. Moi drodzy, plac pusty, jak widać. Została ostatnia sztuka, jakieś tam jeszcze ładowacze. Dlatego wynająłem autolawetę i ruszam. Po dwa traktorki muszę przywieźć kolejne, żeby sprzedać i zarobić pieniądze. Drodzy, dwadzieścia cztery H w samochodzie, challenge jak nic. Wracam do domu. To, co miałem zrobić, zrobiłem. Jestem zadowolony i mega zmęczony. Dobrej nocy, trzymajcie się. Cześć moi drodzy, a ja znowu w samochodzie. Słuchajcie, jadę właśnie się zaszczepić drugą szczepionką. Pierwszą miałem, lekko mnie ramię bolało, ale przespałem generalnie ok. Dowiedziałem się, że po, po drugiej szczepionce tak naprawdę można mieć problemy z gorączką, ze złym stanem w ogóle, samopoczuciem i tak dalej. A tak się składa, że jak dzisiaj się zaszczepię, to wiem, że jutro, albo dzisiaj w nocy nawet już wyjadę w trasę do, w Polskę, żeby przywieźć tam dwa traktory tak naprawdę. Bo wiecie, że też że sprzedaję te traktory, więc boję się tylko, że jak się zaszczepię po raz drugi i będę miał gorączkę trzydzieści dziewięć czterdzieści stopni, to nie będę mógł prowadzić auta, prawda? E, zastanawiałem się długo, czy się szczepić, czy się nie szczepić. Zamierzam wy, też wyjechać za granicę, słuchajcie, poza Europę, do pewnego kraju, gdzie chciałbym zobaczyć nową markę, którą chciałbym wprowadzić na rynek polski. Jak wiecie, wprowadziłem Cartera rok temu. E, teraz mamy pierwsze sprzedaże, płynie do mnie teraz dziesięć koparek tej marki, marki Carter, więc wszystko idzie fajnie tak naprawdę. E, szukam po prostu maszyn uzupełniających, bo w tej chwili mamy koparki, ale muszę mieć jeszcze inne maszyny budowlane i jest taka pewna marka w Indiach, która właśnie te sprzedaje te maszyny. Powiedziałem w Indiach, cholera. No dobra, w Indiach, no słuchajcie. To jest marka z Indii. Koparki są z Chin, a ja jestem z Polski. Słuchajcie, moi drodzy, właśnie otrzymałem teraz certyfikat, że się zaszczepiłem i wracam do domu. Gdy wam nie pokazywałem, co, co sprzedajemy, więc sprzedajemy też między innymi takie traktory marki Solis. Solis Polska. Fajnie nam się sprzedają, już kilka sztuk w tym miesiącu sprzedaliśmy. Ten też już idzie do kupca, do województwa chyba łódzkiego albo świętokrzyskiego, nie pamiętam. No i tu mamy też ładowacze, słuchajcie, łyżki, ładowacze firmy Metrostal, polski producent, to też sprzedajemy.
Klimatyzacja się przydaje zawsze w wakacje. Słuchajcie, muszę wziąć jeszcze te błotniki i sprzedajemy też tą markę Lovol. Tam było Solis, teraz Lovol. I sprzedajemy też markę Carter, słuchajcie, Polska. To jest marka, którą udało mi się wprowadzić jako wyłączny importer do, na rynek polski. Zostawiam dokumenty dla księgowej. Poproszę moją koleżankę z pracy, żeby je za, jutro zaniosła, bo mnie nie będzie. No i zabieram błotniki. Cholera, jeszcze zaczyna padać teraz. Słoneczko zaraz, ja wyjeżdżam za godzinę. Tam mam takie uchwyty jeszcze te metalowe. Teraz zobaczcie, deszcz pada, słońce świeci, a ja nie wychodzę, bo nie chcę być po prostu mokry. Muszę chwilę przeczekać. Zaraz muszę załadować jeszcze koła, które musimy oddać do dealera, do importera, sorry, bo kupiliśmy za dużo i musimy teraz oddać. A za godzinę ruszam w trasę, jadę tam czterysta kilometrów, trzysta pięćdziesiąt chyba. Nocuję w samochodzie i wracam do Elbląga. Koła zapakowane, słuchajcie. Możemy ruszać. I jeszcze, jeszcze jedno, moi drodzy. Jeśli ktoś z Was myśli, że bycie przedsiębiorcą to jest taka hajla bajla, że wystarczy mieć dobrych ludzi, to jest w grubym błędzie, bo na początku trzeba samemu zrobić wiele rzeczy, wypracować sobie wiele rzeczy, wiele czasu poświęcić na pracę, a potem dopiero zatrudniać odpowiednich ludzi. Ja w tej chwili jeszcze nie mogę sobie pozwolić na, żeby zatrudnić kierowcę do wożenia moich maszyn, ani traktorów, ani koparek, ale wkrótce, kto wie. Trzymajcie się, hej! Moi drodzy, zatrzymałem się na chwilę na stacji. Jest dwudziesta druga trzydzieści. Muszę się napić kawy, chociaż od poniedziałku już nie piję kawy, dzisiaj mamy środę. E, zmieniłem też trochę dietę, e, dlatego żeby się czuć lepiej, żeby się zdrowie odżywiać, no żeby być po prostu zdrowszym. Chciałem Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Czasami jest ciężko. Na przykład dzisiaj, zobaczcie, jadę sobie w nocy po traktory, bo jutro muszę przewieźć dwa traktory z Warszawy i z Rawy do Elbląga. Trzeba zacisnąć zęby. Trzeba zacisnąć zęby i robić swoje. Nie wolno się poddawać. Jak jest ciężko, pomyślcie sobie, co Was czeka wkrótce, jak osiągniecie to, do czego zmierzacie. I życzę Wam tego, abyście osiągali wszystkie swoje cele i wszystkie sukcesy, tak jak ja to robię. Zaciskam zęby, wstaję. Jest ciężko, ale to robię, bo wiem o tym, że na samym końcu czeka mnie sukces. Mały, większy albo ogromny. Nie wiem tego jeszcze. Więc kończę na, na tą chwilę. Widzimy się jutro. Nagram wam, pokażę wam te traktorki. Ja lecę w trasę. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Hej. Kulki mocy. Kawa, kawa espresso i woda. Mamy też baterię do ładowania.
Słuchajcie, jest pierwsza czterdzieści, mam siedem kilometrów do celu, ale już teraz robię sobie drzemkę do godziny szóstej czy siódmej. Jestem na parkingu, patrzcie. Są tiry, jakaś przyczepa, tam jeszcze są jakieś tiry. Tu mam toaletę tam z boku. Więc idę drzemać. Dobrej nocy. Wracam za kilka sekund. O poranku. Hej. Właśnie wstałem, szósta trzydzieści. Trochę pusto już się zrobiło. Więc myję zęby, coś zjem i jadę dalej. Dojeżdżamy na miejsce. Brama jeszcze zamknięta. Więc zaparkujemy tutaj. O. Jesteśmy. Solis Polska. Moi drodzy, wracam właśnie z siedziby Solis Polska, gdzie odebrałem traktor taki mały, opony, filtry, jeszcze wiele innych części. Generalnie cały samochód jest zawalony. Jadę teraz do siedziby Lovola, do drugiego importera, od którego bierzemy traktory, po szybę. Jadę też zobaczyć nową siedzibę, bo teraz mają nową siedzibę i wracam do Elbląga. Jak się rozładuję w Elblągu, z powrotem wracam, kolejny kurs, po następny traktor, tym razem nie Solisa, tylko Lovola. Teraz, tym razem go nie zabiorę, bo mam za małą autolawetę. Więc dzisiaj mam taki dzień, ale słońce świeci i pogoda dopisuje. I humor też. Teraz e, po Lovola, takiego Lovola będę zabierał. Tego, który jest stąd, a tych traktorków trochę tutaj jest. Jadę dalej, bo się śpieszę w trasie. <laughs> Muszę się wyrobić dzisiaj. Trzymajcie się. Wróciłem tutaj z powrotem. Zabieram ten traktor. Jak on wygląda? trzydzieści pięć koni. On jedzie prosto na Kaszuby. Tu mamy taki sam. Tu mamy taką wersję premium. Tu też ten mały. Te czerwone mają zwiększoną moc, dziesięć koni. Tam jeszcze jest trochę tych traktorków. Więc teraz klemę muszę zapalić. Zapalić, włączyć. On, off. On. No ale tu gorąco. Te małe nie mają klimatu, trzeba powiedzieć. Nie mają klimatyzacji. I trzeba zostawiać drzwi otwarte zawsze. Pas. Ale nagrzany fotel! Jaja mi się palą. Zatrzymałem się na chwilę. Zajebisty widok.
Piękne miejsce. Fajne. Ponoć tutaj jest taka wyrwa, pytałem się tych młodych ludzi, co tam poszli, że idziesz sobie i nagle masz szesnaście metrów chyba w dół, ponad kilkanaście metrów w dół jest taka wyrwa. Generalnie ponad sześćdziesiąt metrów ma głębokości to jezioro. Dobra, lecę. Będziemy jeszcze myć auto, bo jest brudne. Trzeba umyć, żeby było czyściutkie, jak się oddaje. Zaczynam myć. Drodzy, dwadzieścia cztery H w samochodzie, challenge jak nic. Wracam do domu. To, co miałem zrobić, zrobiłem. Jestem zadowolony i mega zmęczony. Dobrej nocy, trzymajcie się, czy, albo dobrego dnia. Hej. Jeśli idzie ci ciężko, zaciśnij zęby, pracuj ciężko, wytrwaj i idź do przodu. Pozdrawiam.